W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poinformujemy o aktualizacji platformy Tenset Gem Launch, wspomnimy o tym, że projekt XCAD zawitał na platformę The Miner oraz opowiemy o starcie public bety Shibarium. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. PeraAlgo ostrzega przed próbą oszustwa wymierzoną w społeczność Algorand. Pojawiają się fałszywe konta, które podszywają się pod PeraAlgo, MyAlgo oraz Delphi Wallet. Prosimy Was o zachowanie czujności. Pamiętajcie, że Pera Wallet nigdy nie wyśle do Was wiadomości rozpoczynającej konwersację. Dodatkowo zwracajcie uwagę, czy rzeczywiście korzystacie z witryny perawallet.app. Kanga informuje, że kupowanie kryptowalut nie gwarantuje anonimowości, ponieważ transakcje są rejestrowane w publicznym rejestrze blockchain. Używanie kryptowalut do prania brudnych pieniędzy jest nieetyczne i ryzykowne. Przytoczony wątek został szerzej rozwinięty na blogu Kanga Exchange. Token projektu Yield Guild Games jest już wylistowany na giełdzie Kanga Exchange. Token Yield Guild Games został zestawiony w parze z USDT. Misją Yield Guild Games jest zachęcenie milionów graczy do wzięcia udziału w rozgrywkach typu Play to Earn. Tenset informuje o przeprowadzeniu aktualizacji swojej platformy Gem Launch. Aktualizacja umożliwia wielokrotne blokowanie tokenów z tego samego portfela w celu zwiększenia rozmiaru alokacji. Roczna subskrypcja Tenset NFT kosztuje 5000 tokenów Tenset. Sneaky Vampire Syndicate integruje rozwiązania Automation od Chainlink. Więcej o rozwiązaniach Chainlink Automation oraz Wi-Fi R dowiecie się w artykule załączonym do tweeta. XCAD Network informuje o przekroczeniu 100 tysięcy pobrań swojej aplikacji na system Android. Nasdaq poinformował, że program inkubacji Astar Network Sony Network odniósł duży sukces. Udział we wspomnianym programie wyraziło 150 różnych projektów. Dzięki temu programowi Sony Network będzie mogło wykorzystać blockchain do rozwiązywania różnych problemów w swojej branży. Avalanche informuje, że aplikacja CoreMobile jest już dostępna na systemie iOS. Wersja na iOS będzie na wyciągnięcie ręki dla ponad miliarda potencjalnych nowych użytkowników. CoreMobile na iOS zapewni szybki i bezpieczny sposób na łączenie się z siecią Avalanche, Bitcoin i Ethereum. Xandar nawiązuje partnerstwo z Clarnium. Clarnium to platforma służąca dystrybucji gier Web3. Clarnium jest również jednym z najlepszych ekosystemów przeznaczonych do masowej adopcji i rozwoju GameFi. Projekt XCAD Network zawitał na platformę The Miner, stworzoną przez Hummingbot. Przy okazji tego wpisu Hummingbot informuje o czterotygodniowej kampanii wydobywania płynności dla pary XCAD do BUSD na PancakeSwap.
Ripple informuje, że 90% banków centralnych bada temat CBDC. Ta technologia wciąż zyskuje na popularności dzięki korzyściom, które mogą stymulować gospodarki. CBDC według Ripple gwarantuje doskonałą efektywność transakcji oraz integracje finansowe. Więcej o różnych przypadkach użycia CBDC w różnych branżach przeczytacie w artykule załączonym do tweeta. Kadena składa gratulacje dla projektu Hypercent z okazji pomyślnego uruchomienia marketplace'u NFT w ekosystemie Kadena. Kadena bardzo się cieszy z możliwości spoglądania na rozwój interesujących projektów pokroju wspomnianego wcześniej Hypercent. Hypercent jest przykładem potencjału technologii drzemiącej w ekosystemie Kadena. Wersja HashPack V7.0.0 Secure Trade V2 jest już dostępna. Secure Trade ulepsza oryginalny system, umożliwiając swobodne przeprowadzanie złożonych transakcji. Użytkownicy HashPack mogą już wymienić dowolną kombinację tokenów NFT, innych tokenów oraz tokenów HBAR na dowolną kombinację NFT, innych tokenów oraz rzecz jasna tokenów HBAR. Szczegóły działania Secure Trade V2 zostały zawarte w kolejnych tweetach z tej serii. Osoby zainteresowane zapraszamy do zapoznania się z nimi. Public Beta Shibarium rozpocznie się już w tym tygodniu. Wszelkie szczegóły dotyczące dostępu do bety Shibarium zostaną opublikowane w ciągu najbliższych kilku dni. Zachęcamy do śledzenia odcinków kryptoogłoszeń oraz profilu SHIB na Twitterze, aby być na bieżąco. DappRadar z radością ogłasza integrację z projektem VeChain i ekosystemem aplikacji zdecentralizowanych zbudowanych na tej sieci. Dzięki tej integracji użytkownicy na całym świecie będą mogli odkrywać i analizować szeroką gamę dApps za pośrednictwem rankingów VeChain. Projekt Hive.io został nowym sponsorem wydarzenia Web3 Berlin. Hive to przyszłościowy, zdecentralizowany łańcuch bloków, który napędza innowacyjny i połączony ekosystem społecznościowy zaprojektowany z myślą o skalowaniu wraz z powszechnym przyjęciem kolejnych dApps. Giełda Kraken planuje uruchomić swój własny bank. Branża kryptowalut doświadcza w ostatnich tygodniach dużych napięć związanych z regulacjami prawnymi. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd SEC prowadzi agresywną politykę mającą na celu zduszenie tego sektora. Giełda Kraken na własnej skórze doświadczyła działań tej instytucji i została zmuszona, by zaprzestać oferowania opcji stakingu kryptowalut w Stanach Zjednoczonych. Do tego firma musiała zapłacić 30 milionów dolarów kary. To jednak nie zniechęciło jej do dalszego rozwoju. Otrzymaliśmy informację, że Kraken zamierza uruchomić swój własny bank. W najnowszym odcinku podcastu The Scope gościem był dyrektor do spraw prawnych giełdy Marco Santori, który podzielił się informacją, że prace nad stworzeniem nowej instytucji trwają i wszystko przebiega pomyślnie. Dostaliśmy informację, że Kraken Bank jest na dobrej drodze do uruchomienia. Firma pierwotnie otrzymała zgodę od stanu Wyoming na utworzenie instytucji depozytowej specjalnego przeznaczenia już w 2020 roku. Kraken jest pierwszą firmą zajmującą się cyfrowymi aktywami w historii Stanów Zjednoczonych, która otrzymała statut banku uznawany na mocy prawa federalnego i stanowego. Co więcej, Kraken Bank ma być pierwszym w historii regulowanym podmiotem, który zaoferuje klientom kompleksowe usługi przyjmowania depozytów, przechowywania i powiernictwa dla cyfrowych aktywów. Główna siedziba banku ma znajdować się w mieście Cheyenne. Pierwotne założenia mówiły o uruchomieniu go już w 2021 roku, a następne oddziały miały być otwierane etapami do 2022 roku. Entuzjastyczna deklaracja ze strony Santoriego wskazuje jednak, że pomimo pewnych niepowodzeń i opóźnień, temat zostanie dowieziony do końca i bank zostanie uruchomiony. Gdy w 2021 roku władze Salwadoru uznały bitcoina za środek płatniczy, decyzja ta wywołała wiele kontrowersji. Wielu ekonomistów starej daty prognozowało, że krok ten doprowadzi kraj na skraj upadku. Na ulicach stolicy protestowała głównie niechętna polityce Bukele lewica. Nawet w mainstreamowych polskich mediach można było usłyszeć, że pomysł ten tylko wzmocni lokalne mafie. Dziś wiemy, że polityka rządu doprowadziła do rozwoju sieci bitomatów oraz rozpoczęcia projektu Bitcoin City. W założeniu Bukele i jego ludzie chcą sprowadzić do Salwadoru ekspertów z rynku technologii blockchain i założyć regionalne centrum tej branży. W czasie rozmowy z mediami Bukele powiedział o interesujących danych. Wskazał, że od momentu uznania bitcoina za środek płatniczy branża turystyczna w jego kraju wzrosła aż o 95%. Bukele stwierdził, że na całym świecie jest wielu fanów bitcoina, którzy chcą przyjechać do kraju, w którym token BTC jest prawnym środkiem płatniczym. Bitcoin również pomógł Salwadorowi poprawić swój wizerunek. Kraj był często odbierany jako niebezpieczne miejsce, rządzone przez grupy przestępcze. Teraz coraz częściej mówi się o nim, wspominając o innowacjach technologicznych. Warto dodać, że sam Bukele wiele zrobił, by poprawić wizerunek swojego państwa i tym samym ściągnąć większą liczbę turystów. Zwiększona adopcja bitcoina ma jeszcze inne podłoże. Blockchain umożliwia prostszy transfer środków. Pieniądze przesyłane z zagranicy stanowią aż 20% PKB całego kraju. Część rodzin funkcjonuje tylko dzięki temu, że otrzymuje od krewnych zagraniczne przelewy. Rzadko to nawet 60% dochodów gospodarstw domowych. Polski złoty rozpoczął tydzień od wzrostowego trendu, powodując, że kursy walut spadły w kierunku minimów ubiegłego tygodnia. Euro spadło do prawie 4,68 złotego, lecz kurs euro do PLN cały czas oscyluje w granicy 4,70 zł. Dolar traci wobec pozostałych głównych walut, para euro-USD powraca powyżej poziomu 1,07, popychając USD do PLN w kierunku 4,38. Kurs funta brytyjskiego wynosi około 4,28. Zmiany te są jedynie preludium do maratonu ważnych wydarzeń gospodarczych, jakie mają miejsce w tym tygodniu. Dziś rozpoczyna się dwudniowe wystąpienie szefa Fed Jeromego Powella przed Kongresem USA. Podczas posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej dowiemy się więcej o prognozach inflacji według Narodowego Banku Polskiego, a w czwartek odbędzie się konferencja prezesa NBP Adama Glapińskiego. Jednak dla światowych rynków zdecydowanie najważniejszy będzie piątkowy raport z amerykańskiego rynku pracy. Choć nastąpiła poprawa nastrojów interesów, to nie nastąpił przełom ani na rynku złotego, ani w kursach głównych par walutowych. Wydaje się, że kurs euro wynoszący około 4,70 zł zapewnia polskiemu złotemu krótkoterminową równowagę. Inwestorzy sądzą, że posiedzenie RPP Może doprowadzić do oficjalnego zamknięcia cyklu podwyżek stóp procentowych. Taka decyzja prawdopodobnie osłabiłaby złotówkę, a trwałe przebicie kursu euro do PLN poniżej minimów zeszłego tygodnia prawdopodobnie otworzyłoby drogę do poziomu 4,65. Kluczowe dla złotówki będą jednak dane i decyzje pochodzące od globalnych rozgrywających, takich jak Stany Zjednoczone czy strefa euro. Analitycy spodziewają się, że jastrzębie stanowisko Europejskiego Banku Centralnego nie pozwoli na przedłużenie korekty dolara i przebicie poziomu 1,05 na euro-dolarze, co wpłynęłoby na wzrost kursu w parze USD do PLN powyżej 4,50. W przyszłym tygodniu ECB podniesie najprawdopodobniej cenę pieniądza o pół punktu procentowego, a w kolejnych miesiącach podniesie stopę depozytową do najwyższego poziomu w historii. Rynek nie spodziewa się równie jastrzębiego podejścia ze strony Banku Centralnego USA, a trend spadkowy na dolarze zapoczątkowany zeszłej jesieni prawdopodobnie jeszcze się utrzyma. Ethereum ma przejść w kwietniu dużą aktualizację o nazwie Shanghai. Pozwoli ona na łatwe wysyłanie i ponowne sprzedanie stakeowanych Ethereum. Jest ona również bardzo potrzebna, ponieważ w chwili obecnej prawie wszyscy stakerzy są na minusie. Tak wynika z danych on-chain z Dune. Na dzień dzisiejszy tylko 16,5% Ethereum w depozytowym smart kontrakcie jest na zielono. Reszta Ethereum jest zablokowana w kontrakcie po cenie wyższej niż 1475 dolarów. Nie jest to wcale zaskakujące, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że cena Ethereum osiągnęła ATH na poziomie ponad 4000 dolarów. Również serwisy, które ułatwiają staking, takie jak Lido czy Coinbase, nie oferują takich usług od dawna. Obecnie 14,6% wszystkich tokenów Ethereum znajduje się w smart kontrakcie. Na ten moment nie można ich wypłacić. Na przykład na Cardano stakerzy mogą wycofać swoje monety w dowolnym momencie. Na Ethereum będzie można to zrobić dopiero po aktualizacji Shanghai. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!